Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy szybciutką sałatkę do pracy. Potrzebować będziemy kilka liści sałaty. Sałatę rwiemy na kawałeczki. Sałatę opłukałam, osuszyłam. Rwiemy na kawałeczki. Przekładamy do pojemnika. Tutaj mam dosyć dużą garść rukoli. Również przekładamy do, do pojemnika. I seler naciowy. Seler naciowy obieramy z włókien i kroimy w cieniutkie plasterki. I również dajemy do pojemnika. I mam cztery jajka, pół awokado, pomidorki. Pomidorki możemy pokroić na pół i tak jak ja wspominam, dajemy do pojemnika. Awokado usuniemy pestkę i możemy rozdrobnić widelcem lub pokroimy w kostkę. Tu mam szczypiorek. Posypiemy szczypiorkiem. Nie wiem, czy to widać. Może przesuniemy tą naszą sałatkę. I teraz awokado. Awokado przekroiłam na pół, wbijamy i usuwamy pestkę, a miąższ wyjmujemy łyżką i tak jak wspominałam, kroimy w kostkę lub rozdrabniamy widelcem. Oj, przepraszam. Ja mam taki gadżet i ja po prostu sobie stosuję do jajek, do, on jest do jabłek, ale ja stosuję sobie do wielu innych. Tak, zakwasiłam sokiem z cytryny, aby nam awokado nie ściemniało i również przekładam do pojemnika. I teraz jajka zrobimy tym samym sposobem.
I przerzucimy do naszego pojemnika. Jest to bardzo wartościowa sałatka, smaczna, kolorowa, godna polecenia sałatka do pracy. Tak. I teraz już mamy przygotowane i tutaj mamy pestki dyni, które również posypujemy. I mamy olej słonecznikowy. Do oleju dodajemy pieprzu, soli, soku z cytryny i sałatkę polewamy. I mamy sałatkę do pracy przygotowaną. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Sałatka do pracy.